Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy jedenastego marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest godzina ósma zero zero. Tworzę taki dokument meteorologiczny, jak co wiosnej, na potrzeby demencji, aby można było obejrzeć, ile było mrozu na przykład jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widzimy, o ósmej godzinie mamy jedenaście stopni, a musimy mieć na uwadze, że był taki rok jak dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiąc, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, gdzie dwudziestego marca było minus, dziewiętnastego marca było minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Proszę Państwa, tu Państwa pokażę, jak pracuje nawłoć na jednej ramce. O, wszystkie ramki suche, jedna strona ramki prawdopodobnie jest nawłocią jako pierwsza i ona mi się tu wylewa. Proszę popatrzeć. Patrzyłem, oglądałem to przed chwilą. Jest tam woda w wylotku. To można sobie zobaczyć ten ul. Całe dno suche, tylko z jednej ramki się wylewa. To prawdopodobnie chodzi o nawłoć. No co tu możemy dodać? Wylotki są suche, proszę Państwa, niezaszronione. To jest oznaką, że w ulach nie ma podwyższonej temperatury. W tych moich stodołach, ciepłych ulach, skoro w moich stodołach nie ma podwyższonej temperatury na małych dziurach wylotkowych, wczoraj przysunąłem te dziury, nie powstaje szron, to raczej nie mamy się co martwić, że pszczoły zaziębią czerw. No to jest niespotykane, żeby pszczoły tak długo nie brały się za czerwienie. Na pewno tam małe namiastki czerwiu są w ulach, ale to pszczołom tej temperatury nie stwarza, w tej te, takiej temperatury nie stwarza problem ją okłębić, z-, zatrzymać w kłębie, żeby nie uchodziła zbytnio na zewnątrz. No i jak dotychczas to raczej pszczółki dobrze zimują.
Kręciłem takie nagranie jak telepatia pszczelarza i pszczół. I w jednym ulu w ostatnim pokazałem, że rodzina dosłownie kończyła jedzenie, zapasy. I co z tym, z tym jest związane? Że przy tak zimnym marcu, jaki mamy, to ona by już prawdopodobnie ścieżkę pokarmową skończyła. No i byłaby tragedia do tej rodziny. Tak to odpowiednio ul przystosowałem, gniazdo podgrzałem, żeby te pszczoły mogły ten pokarm nowy okłębić. No i ta rodzina mi fajnie zimuje. Wiadomo, że cukier już się pojawia po sześć złotych, a tu jak każdy pszczelarz wie, że tyle cukru trzeba na lato, takie są pożytki, ile na zimę, bo są okresy bezpożytkowe i gdyby pszczelarz pszczół nie zasilił, no to by mogły nawet rodziny paść z głodu. Cukier idzie w górę, no nieprzyjemna sytuacja, trzeba będzie liczbę pni ograniczać i niestety na wiosnę to łączyć na grandę, żeby były mocne, prężne rodziny. Tak to się przedstawia. No ja też widzę, że niektórzy pszczelarze na przykład, żeby poprawić termikę w ulach jednościennych, pod gniazda podkładają folię. No raczej to zjawisko tak się skończy, że folia będzie od góry, od strony ciepłej zawilgnięta, bo zawsze będzie wytwarzała wodę, bo zawsze na styku temperatury zimnej i ciepłej, zawsze po ciepłej stronie robi się rosa. No po prostu to są takie skraplarki, skraplarki, które nie będą służyć dobrze rodzinom, tylko po prostu może to doprowadzić do rozwoju różnych chorób grzybicznych. No już najlepiej byłoby pod ule wielokorpusowe włożyć płytę miękkopilśniową, która naprawdę jest ciepła. No ale z kolei jak ul ma ściankę z jednej deski, to taki ul musi mieć wentylację, bo Tam ściany są za zimne, żeby w tych ulach trzymać ciepło. One muszą mieć przewiew, bo inaczej nie utrzyma się suchego powietrza w tym ulu. No co tu dodać, co tu ująć? Mamy tak jak mamy. Zima nie odpuszcza. Cały marzec zapowiadają zimny, z dużymi spadkami temperatur. Tu u nas na Podkarpaciu dzisiaj jest armagedon. Mocno temperatura poszła w dół. Trzyma od samego wieczora. Gruda jest bardzo twarda. Nawet mój cywil gdzieś się... Cywil! Gdzieś się z... tu wałęsa, ale nie jest zadowolony z obrotu sytuacji. Ucieka do piwnicy, do suteren. Jednak mu temperatura nie sprzyja, troszkę głową podczepuje te uszy, dalej go bolą. Kilka razy już miał robione zabiegi, przecinane. I teraz tylko smaruje alkoholem. Bardzo lubi przychodzić, żeby mu posmarować. No ma już piętnaście lat, nie młoda psina. Tak duży, że nie mogę go zmieścić nawet w kadrze nagrania. W tym jest problem. O, teraz mi się go udało włożyć. Proszę Państwa, może przyjdzie w kwietniu piękna, ciepła pogoda. Pszczoły ruszą do pracy i, my, i dadzą nam popracować w oparach wirującego miodu. Jak się to skończy ten rok? No nie wiemy, czy będzie dalej beznadziejny. Tamtego roku średnia z ula u mnie wynosiła dwa litry z tego, co brałem za całe ciągu roku. Także wybierałem ilości siedem setek z ula, jeden zbiór, no tragedia. No niestety maj pięknie kwitło wszystko, ale był tak zimny, że pszczółki nie latały, zimny, mokry. Jaki ten będzie rok, nie wiadomo. Dwa lata ostatnie to były tragiczne do zbioru, to jest nie do opisania. Gdyby człowiek nie miał zapasów węglowodanów, czyli cukrów, no to by te pszczoły prawdopodobnie nie wytrzymały do jesieni. No i tu mam wszystkie pszczoły prowadzone na krótkiej komórce, proszę Państwa. Na uliczce siedem i pół milimetra szerokiej zimuje. Moja ramka jest bardzo mała, trzydzieści dwa centymetry, dwadzieścia trzy wysoko. To światło ramki suszu wychodzi trzydzieści na dwadzieścia jeden. Przy cienkich ilościach zapasów To jest ryzyko na takiej ramce zimować, bo może pszczołom braknąć. No, no tak zakładałem, no ale yy, teraz, gdy końcem lutego zaglądałem, zaglądałem bez yy, otworu do podkarmiania do pszczół, pszczoły siedzą na początku drogi pod, pokarmowej, yy, mają po trzy czy niektóre ramki z zapasami jeszcze, także tu nie ma przeszkód, żebym w tym kierunku brnął. No teraz, proszę Państwa, zupełnie inaczej będę podchodził do układania gniazda rozwojowego na wiosnę, bo będę chciał, cukier jest drogi, żeby pszczoły zgromadziły w ulu jak najwięcej pyłku i to im trzeba umożliwić. Po prostu gdy będę miał w korpusie gniazdowym dziesięć ramek czerwiu, to ten wszystek czerw będzie przełożony do korpusu górnego, a będę dokładał rodzinom pracę do korpusu dolnego, czyli będę zakładał cały dolny korpus suszem. I tym sposobem zrobię pszczołom miejsce w dolnej części ula do składania pyłku. To będzie ten zapas, gdzie pszczoły no, będą mieć na ten przednowek choć ten pyłek do jedzenia. Raczej kraty ogrodowej między tymi korpusami nie będę stosował, bo przy dobrej zbiorze matka będzie raczej czerwiła w dolnym korpusie, a miód będzie w górnym korpusie. Ale gdy już będzie w ulu pojawi się taka w maju, może w drugiej połowie maja taka sprawa, że będzie na plastrach miód i czerw, no to wiadomo, trzeba będzie kraty założyć, żeby jedno od drugiego odizolować i ten miód wybrać. No teraz mam ten miód przed dosłownie bez tej amitrazy, tam tylko użyłem pół tabletki późną jesienią. To tą trutką jest bardzo małe nasycenie ula, dosłownie znikome. No i niestety tym swoimi produktami pszczelimi się delektuję. Dawniej to stale mnie w brzuchu piekło, nie wiedziałem, co jest grane, w szczególności po miodzie. A to niestety piekła mnie ta amitraza i takie doniesienie mam od różnych pszczelarzy, że mają problemy. A teraz mam miód, używam i nic nie piecze. No, bardzo pomaga. Kolega trzy razy się zaszczepił na srowida i co się okazuje? Bardzo zachorował. Kilka serii antybiotyków. No miał różne tam chińskie miody, czy tam za wschodniej granicy.
Źle się czuł, czuł, że ma plamę. Poprosił, żebym mu miodu przyniósł, przyniosłem. Dwa dni, plama odeszła. Człowiek się, kolega poczuł się bardzo dobrze. Tak działa zdrowy miód, a nie roztwór kwasowo-amitrazowy. Proszę Państwa, wiadomo, że to niektórych pszczelarzy takie sformułowania denerwują, bo tak musi być, a inaczej nie może być. No teraz w lipcu yy, pokażę Wam yy, pułapki na warozę. Pokażę Wam pułapki na warozę. To już mam wszystko przygotowane, opracowane, gdzie warozę będę chwytał jak myszy dosłownie. I takie sprawy są możliwe. Wiadomo, że w internecie są różne pomysły. Niestety te pomysły trzeba y, przejmować, modernizować, podpatrywać, rozwijać. No i wtedy, proszę Państwa, będziemy do jakich konsensusów dochodzić. No i proszę Państwa, teraz o, tu mam taki wiatromierz. On wskazuje na wiatr ze wschodu, że cyrkulację mamy wschodnią. Oby ta cyrkulacja wschodnia, południowa się utrzymywała cały sezon, bo nie wiem, czy to każdy pszczelarz wie. Gdy mamy y, cyrkulację wschodnią, no to wiadomo, że od wschodu, od południa zawsze mamy w pasiekach, jak jest wiatr, zawsze aura robi to, że jest nektarowanie i mamy dużo miodów. A jak jest wiatr z zachodu, z północy, no to niestety nie ma nektarowania, nie ma miodu. O tym mi mówił taki, taki bardzo, bardzo w podeszłym wieku pszczelarz. Teraz mu gdzieś się kręci kosetki i nie można mu powiedzieć, że on jest stary. Tylko w podeszłym wieku, bardzo dobrze wygląda. No proszę Państwa, tak wygląda u mnie ten armagedon klimatyczny. Po niektórych nocach jest więcej śniegu, po niektórych mniej. Słońce przygrzeje, ten śnieg się rozpuszcza. No i bardzo mróz szczypie po nogach. Już mi wszedł w ocieplane buty, jest szalenie mokre, wilgotne powietrze. No ale jest piękne słońce.
Ten mróz, gdy przyroda się już rozwinęła, wiadomo, że wymrozi wiele szkodników niepotrzebnych, a jednocześnie może bardziej roślinie zmotywuje do wegetacji. Tu jest moja leszczyna, która czeka już, która czeka na ciepło. To od razu pojawi się pyłek i pszczółki będą mieć pierwszy pyłek bardzo blisko. O, i popatrzcie sobie na moją pasiekę, na mój wysoki parkan na dwa siedemdziesiąt, który mobilizuje pszczoły do wysokich lotów, żeby nikomu nie zakłócały miru. O, tu jest, parkan jest tak rzedziej, deseczki ułożone, bo sąsiad sobie tak życzył, bo chce mieć też podgląd, żebyśmy się widzieli. I proszę Państwa, tym bardzo złym ujęciem i wiadomo, że to zimno nas czeka do marca, a co będzie w kwietniu, to też nie wiadomo, bo kwiecień też plecie i przeplata, że może być trochę zimy, trochę lata. Co będzie, jak się to skończy? Pamiętam takie lata, że na koniec kwietnia nie było w ogóle czerwiu w ulach. Pusty ul, pszczoły dosłownie głodowały, a pierwszego maja zrobiło się ciepło i pszczółki zaczęły nosić, czerwić i starczyło nektaru miodu do wychowu czerwiu i do pszczelarza. Proszę Państwa, i tym ujęciem, tym <clears throat> monologiem serdecznie się z Państwem żegnam.